Od ustawień do integracji własnego umysłu, psychiki, to też jest droga. Ustawienia dużo dają, ale nie pozwalają dojść do wewnętrznego porządku, jeśli się nie skupi na sobie, na własnej terapii, na własnym nazywaniu tych różnych rzeczy, które się wydarzają we mnie w interakcji z różnymi ludźmi. Uzdrawianie słowem. Czy to jest w ogóle możliwe? Czy istnieją magiczne zaklęcia, które pomagają? <laughs> Chciałabym zacząć od tego, że wierzę, że tak, ale chodzi o coś głębszego. Nie chodzi o słowo samo w sobie, tylko o to, na ile ono oddaje to, o co chodzi w rzeczywistości i głębię spotkania dwóch osób, na tyle ono ma moc zmiany, transformacji i leczenia. Rozwinę to za chwilkę bardziej. Teraz zacznę od mojej drogi do psychoterapii i ustawień systemowych, bo przecież pierwotnie pracowałam w materii jako lekarz dentysta. Potem mnie zainteresowała ortodoncja i holistyczne leczenie pacjentów. I tam im więcej dostrzegałam zależności, tym bardziej widziałam, że różne napięcia, przeciążenia mechaniczne wynikają z napięć psychicznych w człowieku. Napięcia psychiczne, czyli ten stres psychogenny, nie zawsze mają charakter świadomy. Świadomie mogę się nie denerwować, a wszystko w ciele będzie wskazywało na to, że jednak ciało jest w napięciu, jest napięte, jest w jakimś bólu i że tam jest coś więcej. Im bardziej dostrzegałam, że zasadne jest zajęcie się tym, co niewidoczne i niematerialne, tym dalej byłam od stomatologii szeroko rozumianej. Nie znaczy, że nie chodzę do dentysty, ale pomyślałam, że można człowieka leczyć mniej inwazyjnie, nie zadając takich mechanicznych tortur. Nawiązuję tutaj do powszechnego obrazu dentysty, sadysty. Chciałam delikatniej, a jednak głęboko pomóc. I na początku były ustawienia hellingerowskie, z czasem coraz mniej hellingerowskie, coraz bardziej szeroko rozumiane, systemowe, że nie zawsze każdy system jest Rodzinny, to mam na myśli, choć wszystkie systemy, które tworzymy na zewnątrz, tworzymy je na wzór tego, co nasz system wewnętrzny, czyli nasza rodzina ukształtowało. Mam taką myśl, że konstelacje rodzinne, gdy patrzymy na ruch uczestników, to jest to, co się dzieje w psychice klienta. Więc te różne osoby, mama, tata, dziadek, abortowane dziecko, poronione dziecko, jakiś tam sprawca, jakaś dynamika międzynarodowa, wojenna, że te wszystkie rzeczy w ustawieniu, które są rozszczepione, skłócone, niewidzące się, gdy reprezentanci zwracają się ku sobie, są tak naprawdę obszarami psyche, które się zaczynają integrować. I im bardziej myślałam o tym, co w ustawieniu psychoanalitycznie, tym bardziej było dla mnie oczywiste, że słowo, które uzdrawia, na przykład w ustawieniach słowo mocy, słowa mocy, to są te słowa, które płyną, gdy jest dobrze poczute to, co się wydarza między osobami. Łatwiej zauważyć, co się dzieje innym. W sensie, gdy patrzymy na Goździkową i Kowalską, to zauważyć, że między nimi jest jakaś afera albo trudność. Trudniej jest zauważyć, cóż to za trudność, gdy ja wchodzę w interakcję z Goździkową lub gdy ja wchodzę w interakcję z Kowalską. Od ustawień do integracji własnego umysłu, psychiki, to też jest droga. Ustawienia dużo dają, ale nie pozwalają dojść do wewnętrznego porządku, jeśli się nie skupi na sobie, na własnej terapii, na własnym nazywaniu tych różnych rzeczy, które się wydarzają we mnie w interakcji z różnymi ludźmi. Im więcej rozpoznam w relacji z Goździkową i Kowalską, tym więcej w konstelacji pojmę, poczuję, nazwę i przyjdą właściwe słowa, ale i w drugą stronę. Bez konstelacji, też będąc widzianym, mogę się rozwinąć o widzenie siebie i wchodzenie inaczej w relacje z Goździkową i Kowalską. Zatem uzdrawianie słowem to zdolność do percepcji prawdy. Prawda to to, co czuję na poziomie zmysłowym, emocjonalnym, na poziomie czucia głębokiego, ale również na etapie obróbki tych informacji, gdzie mój umysł jest zasadniczo działający integrująco lub rozszczepiająco. Oby to było działanie integrujące, bo jeśli rozszczepiam, to nie mam kontaktu z rzeczywistością i nawet jeśli mam taką wielką nadwrażliwość i wrażliwość, ale proces wewnętrzny nie jest integratywny, tylko jest rozszczepiający na dobrych i złych, na obwinianie siebie lub kogoś, na unikanie relacji, bo za dużo czuję. To znaczy, że proces wewnętrznej obróbki tych wszystkich bodźców jeszcze nie jest bezpieczny. Gdy umysł i osobowość są zintegrowane, to daje się opracować nawet bardzo trudne interakcje, nie tylko z Goździkową i Kowalską, ale ze wszystkimi okolicznościami. Oczywiście, że zawsze będzie coś, co lubię i coś, czego nie lubię, ale nie będę musiała rozszczepiać się, że ja jestem dobra, a Kowalska i Goździkowa są niefajne. Będę mogła widzieć swój udział w tym i to, jak działa ich umysł. Nie znaczy, że zawsze jesteśmy współwinni, bo czasami wyraźnie ktoś ma chęć nas wykorzystać, zrobić nam krzywdę. Też to trzeba wytrzymać psychoemocjonalnie i móc stawiać granice. Tak? Czyli jeszcze nie jesteśmy przy słowie, na razie jesteśmy w tym modelu zbierania danych, obróbki danych, a teraz to słowo, które z tego wyjdzie, będzie adekwatne do stanu umysłu. Muszę, czyli mam dobrą receptywność, dobrą obróbkę wewnętrzną, to to, co wyjdzie w interakcji z tymi osobami, z tą Kowalską i Goździkową, to powinna być prawda podana w strawny sposób. A często nie rejestrujemy wielu rzeczy, unikamy ich, nie dostrzegamy, nie mamy uważności na siebie i na innych. I wtedy więcej tu jest fałszu, fikcji, fasad niż rzeczywistego uzdrowienia. Słowa uzdrawiają, gdy są dobrze przeżyte i dobrze przemyślane. Mogą przyjść w przepływie, w natchnieniu, bez głębokiej analizy, jeśli mamy tą osobowość wystarczająco spójną. Jeśli słowa są zamiast prawdy, to są kłamstwa. One nie mają mocy leczenia, one niekiedy mają charakter odroczonej katastrofy, bądź czegoś unikając, pakuje się w to za jakiś czas, ale gorzej. Nie zawsze oznacza to, że trzeba komuś coś powiedzieć. Bo czasami ta prawda, która do mnie przychodzi, jest o tym, że chcę zakończyć pewną relację. Jak te chryzantemy, tak spojrzałam na nie. Jak zakończone są różne martwe relacje na cmentarzu i tam jest to klarowne, to czasami nie trzeba kogoś jakoś szczególnie informować, po prostu można się już nie wikłać, wycofać. I to, co tu jest tą uzdrawieniem, to jest po prostu zdrowe wycofanie się. Że już podjęłam próbę tłumaczenia, nazywania, spotkania się, ale jak druga osoba tego nie potrafi, to chryzantemy symboliczne dzisiaj niech są o tym, że mam zdolność do zakończenia tego, co nie działa. Że to słowo, które leczy, jest we mnie. Że już wiem, czemu tak postępuję, a nie inaczej. Takie spokojne wyłonienie się z czegoś, co już mi nie służy. Ale do czego się wyłaniamy? Do zdrowych relacji, w których komunikacja jest mo- możliwa i nie ustaje, nawet gdy milczymy, to znacząco. Jesteśmy przy sobie, ale jesteśmy też przy sobie nawzajem. I może być spokój i milczenie, które nie boli, nie trwoży, nie opuszcza. Daje przestrzeń. Kiedyś Bert Hellinger zapytany przez Cecilio Fernandeza Regoyo o to, że słowa mocy, nie jestem w tym najlepszy, może dałoby się to jakoś uprościć. Bert powiedział, może ci się to przyda. W ostateczności wystarczą trzy słowa. Tak, proszę, dziękuję. Zapraszam Cię do rozwoju osobistego i na psychoterapię. Karolina Głogowska.